Siemaneczko na kanale KrzychuTrenuje. Dzisiaj informacyjnie i kilka nowości, także zaczynamy. Współpracę z firmą DBX BUSHIDO. BUSHIDO będzie wspierać kanał, czyli w rozwój, w konkursy, już wiele zaproponowali, także super. Skąd to się wzięło? Kiedyś współpracowałem z BUSHIDO, promowałem na tle sportów walki, była to super współpraca, zawsze miło wspominam. Sam szef jest mega sympatycznym człowiekiem, także tutaj nie może nic pójść źle. Mam nadzieję, że się uda dobrze wypromować. Kiedyś promowałem BUSHIDO jeżdżąc po klubach, trenując, gdzieś tam na zawodach, czy na odzieży się pojawiało logo. Zawsze starałem się gdzieś to promować, ale zawsze brakowało odwagi, żeby wyjść do Was na YouTube i porozmawiać troszeczkę o tym. Także link niżej, wystarczy wejść, już macie zagwarantowaną zniżkę 10%, a jeśli ktoś temu linkowi nie ufa, macie kolejny link z dopiską kod, także wpisujecie tam KrzychuTrenuje i macie zniżkę 10%. A co jest fajnego? Pierwsza sprawa, od teraz zamówienia wszystkie, które się sumują, będą tak jakby Wam to na prosty rozum wytłumaczyć. Po prostu ilość zamówień się sumuje, 10% idzie na nagrody, także świąteczne nagrody będą, myślę, że wypasione, jeśli tylko użyjecie kodu KrzychuTrenuje, bądź też linku niżej. Co do szczegółów, oczywiście pierwsze miejsce wygrywa największa ilość z wydanych pieniążków przez kupującego, drugie i trzecie będzie losowane, także super alternatywa, żeby coś fajnego na święta jeszcze wygrać. Z Marbo macie taki sam konkurs, także zasad nie muszę Wam przedstawiać dokładnych. W opisie jeszcze podam, co dokładnie trzeba zrobić, żeby każdy miał jasność, żeby nie było zbędnych pytań. Co do BUSHIDO, jak wiecie, współpracuję z nimi nie od teraz, bo bardzo długo, tak jak mówiłem, ale teraz pojawiła się alternatywa, żeby to pokazać. Także używajcie kodu, Wy macie zniżkę. Co jest fajne, to to, że 10% rabatu dzięki temu, że wykorzystacie kod, czy też link i on się sumuje z promocjami i z obecnymi zniżkami, także można uzyskać rabat z rabatem, czyli załóżmy rękawice są przecenione o 12%, dobijacie kodem 10 i macie 22% taniej, także jest to mega, mega dużo. Żadna inna firma nie godzi się na takie warunki, także tutaj BUSHIDO naprawdę pełen szacun. Ale przechodzimy do materiału, bo jak mówiłem, troszeczkę nowości, a ten film nie jest o promocji BUSHIDO, bo na to będzie inny film, innych wiele filmów ze sportów walki, żeby Was trochę zainteresować.
Może ktoś złapie przysłowiowego bakcyla. Także przechodzimy do filmu, bo nagrywam to już drugi raz, a chciałbym Wam to przedstawić. Pierwsza sprawa to wymagane przez Was poręcze. Byliście ciekawi, co o nich sądzę. Także co, macie tutaj super alternatywę i oszczędność, bo poręcze z drążkiem do podciągania, wystarczy uchwyty zawiesić wyżej i niżej, oczywiście pod swój wzrost to dopasować, ale nie martwcie się, jeśli macie drabinkę, tam jest regulacja co 5 czy 10 cm. Wystarczy, że zamontujecie te uchwyty, które są w zestawie w gratisie. Wyobraźcie sobie, że to jest na odwrót. Montujecie to tak, oczywiście z tamtej strony i wtedy się zawiesza i macie poręcze w takim miejscu, które Wam odpowiada. Co tu jest poprawionego, fajnego, bo naprawdę nie mogę się tu czepiać. Ktoś zwrócił uwagę, nie ma poduszek bocznych, są niepotrzebne, ponieważ jak widzicie delikatnie pod kątem jest to zrobione. Ja byłem troszeczkę specyficznie do tego nastawiony, ale jest naprawdę świetna rzecz. Kolejna sprawa to wzmocnienie śrubą, już nie spawem w środku, co jest mega, mega dużym plusem. Jak wiecie, mi się już w takich poręczach ułamało od treningu z ciężarem, także tutaj macie śrubę, nic Wam się z tym nie stanie. Macie oczywiście regulację na dwa poziomy, wystarczająco. To stosujecie jako kolejny uchwyt do podciągania. Tutaj macie jeszcze drążek z uchwytem na worek, ale to już zobaczycie na materiale. Co mogę tutaj powiedzieć, to na pewno to, że same wieszadło, nazwijmy to, jest z grubej rury, dobrze obspawane wokół, także tutaj nie ma miejsca na błędy i nic Wam się tutaj nie stanie. Uważam, że jest to naprawdę świetna rzecz. Przejdźmy sobie do starych poręczy, bo powiem Wam coś, co chciałem porównać.
Pamiętacie stary model MS, czyli aktualnie w ofercie dalej jest. Tutaj na pewno tracicie miejsce na przedramiona i tutaj te nieszczęsne rączki, które przy dużych ciężarach lubią pęknąć. Tam macie śrubkę i po temacie, także super rozwiązanie. Ja oczywiście, gdybym wcześniej to przemyślał, miałbym oczywiście tamte poręcze tu, góra, dół z drążkiem do podciągania i byłoby po temacie, nie trzeba by było tracić miejsca, bo jak wiecie, tamte poręcze wystarczy ściągnąć i macie sporo miejsca oszczędzonego. Ale to nie wszystko, bo zwróćcie sobie uwagę, idziemy sobie. Kolejna nowość, czyli wolno stojące poręcze, z których również jestem mega zadowolony. Używam je już jakiś czas. Oczywiście jest to tylko w aspekcie tutaj przedstawienia Wam tego, bo o to prosiliście. Tak samo świetne to na śrubkę, pochylone troszeczkę właśnie w stronę sufitu, także pod małym kątem sobie tutaj trenujemy. Co by tu dużo mówić, stabilne, naprawdę spoko konstrukcja, skręcona na śruby i niespawana, także tutaj nie musicie się obawiać, że coś Wam pęknie. Jakość uważam, że... Sorry, bo nie łapię nam tutaj zooma. Co do jakości, to uważam, że jest naprawdę bardzo dobrze jak na profil 40x40, którego osobiście nie lubię. To jest naprawdę całkiem konkretnie. Super alternatywa dla osób, które mają mało miejsca, czy też trenują w domu i nie mogą przywiercić do ściany poręczy. Całość naprawdę zdaje egzamin. Od razu Was przepraszam z góry za to ziarno, które się pojawia. Niestety iPhone świruje tutaj ze światłem. Tutaj macie ławeczkę, o której już wiele razy mówiłem. Zaczynałem swoją przygodę na YouTubie właśnie z tą ławeczką, ale wcześniej naprawdę bardzo długo trenowałem na takiej ławce. Jest to produkt nowy do prezentacji. Co bym tutaj zmienił? Tylko tą podporę tylną na szerszą i by było po temacie. Co do hakownic, wystarczy dobrze ustawić i macie ławkę płaską. Wiele osób się z tym trudzi, a to naprawdę banalnie prosta sprawa. Po to macie nacięcia takie, żeby regulować tą hakownicę, żeby z tym nie było problemu. Jak widzicie, u mnie jest idealnie płasko, także od poziomnicy robione, nie ma się co dziwić. Cała konstrukcja 50 na 50 świetna. Odstojnik ten na modlitewnik również genialny. Mamy kawałeczek zapasu, nie musimy się wkurzać o to, że haczymy gdzieś nogami o to. Naprawdę świetny model ławki, wytrzymuje bardzo dużo. Masa, jaką rzekomo wytrzymuje, to 350 kg, ale uważam, że wytrzyma dużo więcej, bo osobiście widziałem, jak niektórzy ważący sami powyżej 120 kg wyciskają naprawdę mega ciężary i nie było tu problemu, ale odpowiedzcie sobie szczerze, 619 zł z kodem KrzychuTrenuje 1121 dodatkowy rabat, także spora oszczędność, a konstrukcja myślę, że na kilka dobrych lat, bo kto na co dzień wyciska ponad 200 na ławie i waży 150 kg, żeby ona się poddała? No chyba nikt, także tutaj na pewno zda egzamin. Jedyne zastrzeżenie to mam przy wyciskaniu na barki, nie jest super stabilna, no ale ja wyciskam 50 na barki. Robię typowo siłowo, także tutaj jak ktoś nie wyciska takich ciężarów, to zda w zupełności zda egzamin i będziecie naprawdę zadowoleni. Jeśli chcecie trening na tej ławce, dajcie znaka w komentarzach, a ja postaram się coś ogarnąć. Siłownia się znowu zacznie rozwijać, znowu konkursy dla Was. Pamiętajcie o świątecznym konkursie, w którym możecie wygrać sprzęcik. Mam nadzieję, że bonu będzie jak najwięcej, żeby jak najwięcej Wam wysłać. Ja dlaczego się dzielę? Sam wspominałem wiele razy o tym, że zaczynałem od ławki z giełdy za 80 zł, która potrafiła się złożyć do tyłu. No, mam o tyle szczęścia, że jak zaczynałem, dużych ciężarów nie było i żyję, a ja Wam chcę pomóc, chcę, abyście się też rozwijali, łapcie motywację, bo ja wiem po sobie, że nowy sprzęt to kolejna motywacja do treningu. Ja po prostu mogę to dać od siebie, Wy będziecie zadowoleni, że Mikołaj był w tym roku hojny, także bierzcie udział. Dzięki za uwagę, pozdrowionka, widzimy się na kolejnym treningu. Pompa.